Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie na live Inspiracja Edukacja. Witam Was w środowy poranek i bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteście, zarówno jeśli jesteście na żywo, jak i wtedy, kiedy oglądacie powtórkę. Oczywiście jak zawsze witajcie się w komentarzu, dawajcie znać, że jesteście, że oglądacie i że mogę tutaj na Was liczyć, a ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca. Dzisiejszym tematem, który przygotowałam, jest ciekawość i eksploracja, a więc takie dwa naturalne dla koni zachowania, które często niestety są przytłumione poprzez, no właśnie, warunki, w których konie żyją, poprzez to, w jaki sposób traktuje je człowiek. I warto zastanowić się, jakie to ma znaczenie dla konia jako zwierzęcia uciekającego, ale również jako zwierzęcia właśnie nastawionego na eksplorację i wyjątkowo ciekawskiego, z tego względu, że są to czynniki, które no właśnie pomagają przetrwać gdzieś tam w naturalnych warunkach, tak? Pomagają odkrywać, zdobywać nowe zasoby, unikać zagrożenia i pomagają po prostu przetrwać. Natomiast jeżeli zdarzy się tak, że koń w środowisku stworzonym przez człowieka ma zbyt małą możliwość eksploracji, zbyt mało pobudzoną ciekawość, wtedy powstają różnego rodzaju zaburzenia. I witam Cię, Becia, no cześć, fajnie, że jesteś tutaj z nami. Okej. I teraz przechodząc, no właśnie, zastanówmy się, czym jest eksploracja, czym jest ciekawość. Generalnie w etologii jest to postrzegane jako jedno, okay? Jako dwie połączone ze sobą rzeczy, dwie połączone ze sobą czynności. Natomiast tutaj mamy, jeżeli chodzi o książkę Zachowania koni, wyszczególnioną różnicę, która opisana jest przez Tembrocka w 1961 roku, który opisuje tą różnicę właśnie pomiędzy ciekawością a zachowaniami eksploracyjnymi właśnie tak. Zachowania stanowiące przejaw ciekawości nie mają zdefiniowanej motoryki, służą pozyskiwaniu nowych informacji w ilości specyficznej dla danego gatunku. Jest to powiedziane ogólnie, tak? Nie konkretnie pod kątem koni, tylko ogólnie. No i zachowania eksploracyjne to zachowania służące orientacji w czasie i przestrzeni. Motoryka tego zachowania jest specyficzna dla gatunku. Jest ono nakierowane także na specyficzne dla danego gatunku wzorce bodźców konieczne dla zrealizowania systemu działań gatunku w czasie i przestrzeni. Jest to definicja trochę skomplikowana, ale zastanówmy się, jakby spróbujmy sobie ją wytłumaczyć troszeczkę jaśniej.
Więc może w pierwszej kolejności ciekawość. Ciekawość u konia przejawia się w oglądaniu, obwąchiwaniu, lizaniu i obgryzaniu nieznanych przedmiotów, a także w ruchach o charakterze takim badawczym. No właśnie, może to być ostrożne trącanie, grzebanie kończyną, ok? Może to być również popychanie i podobne zachowania i sekwencje ruchowe koń będzie przejawiał w ramach właśnie zachowania też eksploracyjnego, ale w trochę innym stopniu, w trochę innym rodzaju. I teraz tą ciekawość taką najbardziej widać właśnie u źrebiąt w tym pierwszym okresie, w pierwszych godzinach życia, kiedy no właśnie zaczynają one samodzielnie gdzieś tam poznawać, jeżeli mają oczywiście taką możliwość, poznawać strukturę drzewa na przykład, tak? Czyli gdzieś tam dotykać, obgryzać korę. Zaczynają zwiedzać, to tutaj też już poniekąd zachowanie takie eksploracyjne, ale przejawiające właśnie ciekawość, czyli zachowania tego rodzaju są bardzo wyraźnie właśnie rozwinięte u źrebiąt i zarówno ciekawość, jak i zachowania właśnie eksploracyjne stanowią obok zabawy główną motywację do samodzielnej nauki. I no źrebię poniekąd musi mieć to zapewnione, tak? Musi mieć tą możliwość, żeby rozwijać się po prostu prawidłowo. To jest bardzo ważna rzecz. I teraz zachowanie eksploracyjne jest istotnym warunkiem przeżycia dla koni żyjących w stanie dzikim, dlatego że pozwala, no właśnie, na poszukiwanie zasobów, na unikanie zagrożenia. Pomaga zdobywać doświadczenie, pozwalając tym samym, no właśnie, unikać wydatkowania energii na niepotrzebną ucieczkę, czyli jakby pomaga określić, kiedy zagrożenie jest na tyle poważne, że trzeba zerwać się i uciec, a kiedy jednak można może poznać to zagrożenie, przekonać się, czy jest ono poważne, czy nie. Więc tutaj to też taka ważna, istotna informacja. No właśnie, więc odgrywa ona taką decydującą rolę w unikaniu wrogów i przy tym korzystne jest, no właśnie, życie w grupie, bytowanie w grupie, ponieważ badanie obcych bodźców odbywa się w oparciu o podział obowiązków, okay? Czyli tutaj taka współpraca stada. I tak na przykład podczas nocnych okresów snu zawsze kilka zwierząt czuwa, podczas gdy inne odpoczywają. I podobnie jest trochę, słuchajcie, na pastwisku, jak poobserwujemy konie. Część koni się pasie, część koni odpoczywa, czasem jakiś koń się położy, więc jest tutaj taka wzajemna troska, wzajemna opieka, gdzie no właśnie nie odpoczywają wszystkie konie równocześnie, tylko zawsze ktoś pozostaje czujny, żeby w razie czego dać sygnał reszcie.
I w pierwszej kolejności mówimy o orientacji na odległość, której służy przede wszystkim wzrok i słuch. I koń przyjmuje w tym celu pozycję taką świadczącą o gotowości do ucieczki, takie ogólne napięcie. Mówiliśmy sobie o tym ostatnio, tak? A więc głowa wysoko, żeby dostrzec to, co jest daleko. A więc taki napięty, trochę zapadnięty grzbiet, ok? Uniesiony ogon, skierowany właśnie wzrok do przodu razem z uszami w stronę tego jakiegoś tam podejrzanego dźwięku. Czasem rozdęte nozdrza. Jest to taki sygnał, że dostrzegłem coś, coś mnie zaniepokoiło. I zwykle wystarczy, by jeden właśnie z członków grupy nagle przyjął taką pozycję, żeby zaalarmować tym samym resztę towarzystwa, przykuć uwagę reszty koni, tak? I następująca reakcja może być różna w zależności od tego, co zostało dostrzeżone i jaką odwagą dysponuje koń, czyli im ta odwaga jakby buduje się na przestrzeni dorastania, dojrzewania i im więcej koń w tym okresie ma, no właśnie, ciekawości, im więcej pozwolimy mu na tą ciekawość i im więcej ma możliwości eksploracji, tym więcej rzeczy jest w stanie poznać i tym odważniejszy będzie w przyszłości, będzie bardziej zaciekawiony. I teraz, jeżeli mówimy o emocjach, jakimi jest ciekawość albo strach, no to warto jest powiedzieć, zresztą mówiliśmy o tym też już wcześniej, że ciekawość wyklucza strach, tak? A strach jakby zaburza ciekawość. Więc im bardziej koń jest ciekawy, tym mniej się boi. Im bardziej ta jego ciekawość jest pobudzona i ta zdolność eksploracji jest w nim zakodowana, im mniej jest przytłumiona, tym bardziej będzie on odważny, tym mniej będzie płochliwy i tym bezpieczniejszy będzie tak naprawdę w takiej codziennej pracy, tak? Więc warto tą eksplorację mu umożliwić i za chwilę do tego przejdziemy. Dobra. Więc w momencie, kiedy no właśnie koń uzna, że zagrożenie jest na tyle wielkie, że no właśnie zagraża jego życiu, wtedy rzuca się do ucieczki. Ale jeżeli to zagrożenie go zaciekawi, jeżeli nie jest na tyle źle, że trzeba ratować się tak w popłochu, panika i ucieczka, no to zaczyna skradać się pomału. Zwykle najodważniejszy osobnik w towarzystwie być może kilku innych przewodzi przeważnie ten najbardziej dominujący koń, ten po prostu najbardziej odważny w danym momencie. Zaczynają się skradać do konkretnego właśnie tego bodźca, który spowodował jakieś zaniepokojenie. Zwykle zygzakiem, zwykle pomału, podkłusowuje na bezpieczną odległość w takim też naprężony sposób.
Być może przekłusuje za chwilę w drugą stronę, potem znowu się zbliży. Jest to takie podchody, które pozwalają na dokładniejszą obserwację z różnych stron i które pozwalają też w razie czego jednak uratować się właśnie oddaleniem. Więc jest to taka stopniowa obserwacja z dużą ostrożnością. No i później przechodzimy do orientacji z bliska, gdzie konie podchodzą właśnie do obcego obiektu powoli, jeszcze trochę napięte, wyciągają szyję, rozdymają nozdrza, na pewno nie raz taką sytuację widziałeś. Daj znać w komentarzu, czy widziałeś taką sytuację, kiedy koń no właśnie zdecydował się zbadać pełen przejęcia, pełen napięcia jakiś właśnie nowy przedmiot, jakąś nową rzecz, nowe miejsce. Na pewno taką sytuację miałeś okazję oglądać, kiedy no właśnie z uszami skierowanymi do przodu zaczyna obwąchiwać tą nową rzecz i po wyczerpującej takiej obserwacji, której często no właśnie towarzyszy parskanie, obiekt jest intensywnie obwąchiwany, tak, musi go poznać, potem zaczyna go, Becia pisze, że tak, no właśnie, dokładnie tak. No i koń właśnie zaczyna poznawać ten obiekt, tak, następuje badanie węchowe, później badanie być może też takie palpacyjne, tak, dotykowe za pomocą warg, tutaj jest ten przedmiot badany. I to badanie węchowe głównie wydaje się bardzo ważne i najwyraźniej dostarcza koniowi wiele informacji o nieznanym obiekcie. Bywa, że dodatkowo w takich badaniach bierze udział zmysł smaku, no właśnie, i dotyku, czyli koń zaczyna to obgryzać, lizać, dotykać, żeby dokładnie się jeszcze upewnić. I tutaj zwłaszcza źrebięta w tej pierwszej kolejności badają wszystko pyszczkiem, tak? Wszystko muszą dotknąć, wszystko muszą, no właśnie, złapać, ugryźć, tak? Żeby sprawdzić, co to dokładnie jest. I słuchajcie, miałam okazję, no właśnie, towarzyszyć źrebakowi w pierwszych godzinach życia, źrebakowi ziemniaczkowi, który, no właśnie, zaczął oddalać się od mamy już w pierwszych właściwie 2 godzinach życia, tak? Więc zupełny, zupełny noworodek i właśnie dotykać, tak? Dotykać drzewa, dotykać też mnie, kiedy klacz pozwoliła mu się do mnie zbliżyć. I wszystko właśnie dotykał pyszczkiem, żeby zbadać otaczającą go przestrzeń, tak? Miał tą okazję, że wyźrebił, czy urodził się w stadzie w bardzo pięknym miejscu, otoczonym drzewami, więc miał mnóstwo drzewami, krzewami, mnóstwo możliwości właśnie do eksploracji, co zapewne bardzo mocno, no właśnie, bardzo mocno, czy da mu bardzo dużo korzyści w przyszłości, tak? Zapewni mu dużo większy, dużo bardziej harmonijny rozwój. Becia pisze, że piękny źrebaczek, tak, mieliście go okazję oglądać w relacji gdzieś tam mojej na Instagramie i tutaj na Facebooku, więc tak, dokładnie. Okej.
I idąc dalej, podsumujmy sobie to. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o źrebakach powiedzieliśmy, a jeżeli chodzi o starsze konie, ze zmysłu dotyku, nie licząc informacji przekazywanych przez włosy czuciowe, tak, te charakterystyczne włosy czuciowe, korzystają już tylko w celu badania podłoża, na przykład kałuży. Czyli są już bardziej doświadczone i nie muszą już wszystkiego badać tak dokładnie, tak? Wystarczy im złapanie zapachu, wystarczy im wzrok, słuch. A więc podsumowując, typowy dla gatunku uciekającego, czyli konia, jest wysoki poziom czujności oraz ogromna ciekawość i chęć eksploracji. I my, jako odpowiedzialni właściciele, musimy zapewnić tą możliwość eksploracji. Ciekawość i zachowania eksploracyjne służą zbieraniu nowych doświadczeń, a więc samodzielnemu uczeniu się. Tak? Koń w tym czasie się uczy, zdobywa nowe doświadczenie. I orientacja na odległość odbywa się głównie za pośrednictwem wzroku i słuchu. Dla badania z bliska duże znaczenie ma zmysł węchu. Więc to też są takie bardzo ważne informacje. Natomiast urozmaicenie otoczenia, o którym myślę, że powiemy sobie też częściowo jutro, dlatego że też jest to bardzo obszerny temat. Urozmaicenie otoczenia pozwala koniowi pobudzać tą ciekawość, pobudzać ten zmysł eksploracji i przez to coraz więcej jakby koń odkrywa, staje się coraz odważniejszy, coraz bezpieczniejszy w obejściu i też szybciej się uczy. I tutaj Becia pisze, w maju byliśmy u stada dziko żyjących koni w Ulu, w agroturystyce Ul. Piękne było to, że żyją na wolności i mają tyle do zobaczenia od małego. No właśnie, tak dokładnie to się odbywa, że konie, które mają taką możliwość i od samego jakby urodzenia przybywają na dużej przestrzeni, przebywają w stadzie, mają do towarzystwa rówieśników, czy konie właśnie w podobnym wieku, z podobną ciekawością świata, rozwijają się o wiele, o wiele lepiej, aniżeli konie wychowane w pojedynkę, tylko z mamą, zamykane w boksie, więc tutaj nie ma absolutnie żadnego porównania, zarówno jeżeli chodzi o fizyczność, jak i jeżeli chodzi o ich psychikę, psychologię. No właśnie, więc jutro powiemy sobie o tym, jak to jest, jeżeli chodzi o urozmaicone otoczenie, jakie otoczenie powinno być zapewnione, co koń potrzebuje, by czuć się bezpiecznie i komfortowo i co robi złego ograniczenie tego dopływu bodźców z otoczenia, tak? Jest przyczyną wielu zaburzeń zachowania, zachowań też niepożądanych, o czym powiemy sobie dokładnie jutro.
Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Czekam też na Wasze odczucia, podobnie jak podzieliła się nimi Becia. To czekam również i na Wasze tutaj komentarze. Dajcie znać. Dajcie znać, czy mieliście styczność z takimi końmi, jak Wasze konie reagują na nowości i na straszne rzeczy, potencjalne zagrożenie, jak przebiegają Wasze obserwacje właśnie na temat koni w stadzie, koni na padoku. Dajcie znać po prostu, jak to wygląda u Was. Bardzo chętnie te komentarze przeczytam i odniosę się do nich jutro. Dzięki serdeczne za uwagę dzisiaj. Życzę Wam miłej środy. Widzimy się oczywiście wieczorem również na live Inspiracje Praktyczna na grupie fanpage'owej na Facebooku. No i miłej środy, oby z lepszą pogodą i trochę cieplejszą pogodą, bo ten maj nas nie rozpieszcza, żeby w końcu można było, no właśnie, skorzystać z tej wiosny. Do zobaczenia do jutra na Facebooku i do wieczora na grupie. Cześć!